Masz wrażenie, że ktoś w twoim otoczeniu myśli, że jest lepszy od wszystkich? Może to narcyz? Oto pięć znaków, które go zdradzają. Brak empatii. Narcyz nie przejmuje się uczuciami innych, ignoruje emocje i nie potrafi się wczuć w twoją sytuację. Potrzeba bycia w centrum uwagi. Narcyz zawsze chce błyszczeć, a jeśli nie jest w centrum, robi dramy albo umniejsza innym. Manipulacja i gierki. Stosuje tak zwany gaslighting, czyli wmawianie ci, że przesadzasz lub źle pamiętasz rzeczy. Zawsze próbuje kontrolować sytuację. Przesadna pewność siebie. Mówi o sobie w samych superlatywach, ale to tylko fasada. W głębi często czuje się niepewnie. Kara cię ciszą lub wybuchami złości. Jeśli nie robisz tego, czego chce, potrafi cię ignorować, obrażać się albo wybuchać agresją. Miałeś kiedyś do czynienia z narcyzem? Jakie były twoje doświadczenia? Podziel się w komentarzu.